Tempo w sprzedaży detalicznej jest ogromne. Klienci wchodzą i wychodzą ze sklepów, zmieniają się produkty, pracownicy, wszystko dzieje się dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Przy takiej szybkości i ilości zmian łatwo przeoczyć szczegóły, które wpływają na Twój wynik. Umiejętności sprzedażowe obsługi sklepu oraz sposób, w jaki jest on zarządzany, mają kluczowe znaczenie. Niestety w sprzedaży detalicznej powszechne jest myślenie, że ludziom wystarczy sama praktyka. Nie dostrzega się strat, które generowane są przez złe nawyki. Wyobrażasz sobie taką sytuację w lotnictwie pasażerskim? Czy chciałbyś być wśród pasażerów lotu z kapitanem samoukiem? Jeśli uważasz, że byłoby to tragicznym w skutkach szaleństwem, to warto, abyś zastanowił się nad inwestycją w pracowników Twoich sklepów i współpracą z nami. Spośród licznych obszarów wpływających na Twój biznes, od wielu lat specjalizujemy się w trzech. Uważamy, że ich prawidłowe funkcjonowanie znacznie podnosi obroty sklepów. Na podstawie analizy Twojej sytuacji tworzymy rozwiązania online dostarczające odpowiedni poziom wiedzy Twoim siłom sprzedaży. Rozwiązania, które działają. A następnie rozwijamy ich umiejętności w warunkach codziennej sprzedaży. Opracowaliśmy program M I Store Lab dla sprzedawców oraz symulację biznesową Virtual Shop dla kadry kierowniczej. Takie rozwiązanie zapewnia szybki zwrot z inwestycji i trwałą poprawę osiąganych przez Twoją organizację wyników. Więcej dowiesz się podczas spotkania z nami. Zapraszamy do kontaktu.